Dzień dobry, posmakuj. Witam Cię w mojej kuchni. Dzisiaj w związku z tym, że za oknem piękna pogoda, wiosna, przygotuję dla Ciebie zupę kalafiorową z pieczonego kalafiora. Mam nadzieję, jestem nawet pewien, że spodoba Ci się ten przepis i będziesz go oglądał do końca. Zaczynam od kalafiora. Wycinam głąb. Różyczki dzielę na mniejsze części. Wiem, że dużo osób z Was lubi zupę pod każdą tak naprawdę postacią. Postanowiłem, że dzisiaj przygotuję wegetariańską wersję zupy kalafiorowej. Tutaj, jeśli ktoś sobie życzy, spokojnie może dołożyć na przykład wołowinę i będzie miał wersję zupy kalafiorowej z mięsem. Więc kreatywność Wasza pozwoli na to, żebyście sobie zbudowali własne danie. Mam kalafiora, dodam trochę oliwy z oliwek i soli, pieprzu, wymieszam to. Kalafior ląduje w piecu rozgrzanym do temperatury 200 stopni na 15 minut. Teraz mogę zabrać się do przygotowania dalszych składników. Zaczynam od marchewki, bo jest najtwardsza. Kroję na połowę i robię pół talarki. Kalafiora po to podpiekam, po to, żeby go skarmelizować, żeby wyciągnąć z niego takie dodatkowe smaki i aromaty. Teraz zabieram się za szalotkę. Jeśli nie możecie dostać szalotki, możecie użyć zwykłej cebuli. Przekroiłem ją na połowę i kroję takie ćwierć talarki. Seler naciowy, obrałem go, kroję w grubsze plastry, takie 3 mm. Jeśli wiosna, to oczywiście już młode ziemniaczki, które się już u nas pokazały. Kroję je w kostkę. Mam przygotowany bulion jakieś 800 ml. Mogę przystąpić już do smażenia warzyw. Włączam palnik. Dodaję masło. Nie możemy pozwolić, żeby się nam masło przypaliło. Zaczynam smażenie od marchewki, bo jest najtwardsza. Marchewka lekko podsmażona, smażyłem ją jakieś 2 minutki. Mogę dodać cebulę. Dodam troszkę masła. Marchewkę moglibyście również zetrzeć na tarce. Też byłoby w porządku. Daję selera.
Podsmażę kolejne 2 minuty. Pozwólcie się też tym warzywom dobrze podsmażyć. Ten cukier, który jest w nich zawarty, lekko się skarmelizuje i to też nada nam dodatkowego smaku w zupie. Dodaję bulion warzywny. Oczywiście moglibyście go zastąpić bulionem mięsnym, jeśli macie. I mój pięknie podpieczony, upieczony kalafior. Zużyję część, resztę będę mógł wykorzystać na przykład do jakiejś sałaty, albo będę mógł zrobić na przykład hummus buraczano-chrzanowy i podać go z takim właśnie pieczonym kalafiorem. Polecam. Pychota. Z ziemniaków odlewam wodę i dodaję do mojego wywaru warzywnego. Teraz trzeba podgotować jakieś 10 minut. Dorzucimy jeszcze kalafiora, który jest bardzo fajny, wyraźny, chrupki. Pamiętajcie również o świeżych ziołach, które są nieodzowne w daniach wiosennych. Nie tylko. Sporo natki pietruszki i trochę koperku. Drobniutko, równo. 10 minut minęło, ziemniaczki już miękkie, ugotowane. Teraz mogę dodać kalafiora. Z tej wielkości, którą ja miałem, główki kalafiora użyję tak naprawdę połowę, więc jeżeli będziecie mieli taką małą, małą główkę, to jedna główka Wam w zupełności wystarczy. Kalafior jest ekstra, bo jest lekko chrupiący, nie jest za miękki, chrupie pod zębami i czuć go w całej kuchni. Naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że Wam się to spodoba. Teraz go troszeczkę podgotuję, a w międzyczasie zahartuję śmietanę. Dodam też troszkę soli kłodawskiej do zupy, bo jeszcze w ogóle nie była solona. Wlewam śmietanę, zagotowuję i przygotowuję zupę do podania. Próbuję i wykańczam zupę, dodam trochę zieleniny. Dawałem już sól. Pieprz był dawany do pieczonego kalafiora, więc myślę, że powinno nam wystarczyć. Zaraz będę podawał, jeśli uznam, że soli jest wystarczająco. Tak, jest ok, jest wystarczająco. Zupa gotowa, mogę ją podawać. Zupa z pieczonego kalafiora, wiosenna, z marchewką, selerem naciowym, ziołami, sporo koperku, sporo natki. I voilà. Jestem przekonany, że na pewno będziesz w domu chciał wykonać tą prostą wiosenną zupę. Jeśli Ci się spodobał ten przepis, zostaw lajka, suba i skomentuj to. Do zobaczenia i cześć, pa! A może chcesz jakiś przepis ze szparagi? To kliknij tutaj.